Wyróżniamy dwa rodzaje kwantyfikatorów: kwantyfikator ogólny oraz kwantyfikator szczegółowy. Zarówno kwantyfikator ogólny, jak i kwantyfikator szczegółowy zastępują nam pewne zwroty. I tak, kwantyfikator ogólny to jest zwrot dla każdego x. Oznaczamy go symbolem. Kwantyfikator szczegółowy zastępuje nam zwrot istnieje x i oznaczamy go symbolem. Oczywiście te symbole w literaturze matematycznej są czasem inaczej zapisywane, ale właśnie tam, gdzie są inaczej zapisane, są również wyjaśnione. Do podstawowych praw, gdzie wykorzystuje się kwantyfikatory, należą prawa DeMorgana. W pierwszym prawie mamy zaprzeczenie kwantyfikatora ogólnego, czyli mamy tak zaprzeczenie, że dla każdego x zachodzi px. I to jest równoważne, że istnieje takie x, że nieprawda, że px. Czyli zaprzeczeniem kwantyfikatora ogólnego jest kwantyfikator szczegółowy, natomiast to zaprzeczenie, które mamy zapisane przed kwantyfikatorem, przechodzi na zaprzeczenie zdania. Drugie prawo odnosi się do zaprzeczenia kwantyfikatora szczegółowego, czyli nieprawda, że istnieje takie x, że p od x, to to jest równoważne, że dla każdego x nieprawdą jest, że zachodzi px.